W tym wideo mój komentarz do ostatniej kontrowersyjnej sytuacji w Sejmie. Chodzi o wystawę LGBT oraz interwencję pana Grzegorza Brauna, posła do Parlamentu Europejskiego oraz prezesa uznawanej za prawicową partii Konfederacja Korony Polskiej. Odniosę się też do wypowiedzi pana marszałka Szymona Hołowni, który moim zdaniem nie zareagował zgodnie z przepisami prawa. A co więcej, uważam, że naruszył przepisy Konstytucji Rzeczpospolitej. Sprawdzimy również, co mówił pan Krzysztof Bosak z Ruchu Narodowego, reprezentujący partię Konfederacja Wolność i Niepodległość, którą z powodu niepojedynczych, zapewne znanych państwu sygnałów coraz trudniej jednoznacznie kwalifikować jako prawicę. Opowiem też, co mówił pan Adam Zandberg czy pani Katarzyna Kotula, która myślała przez długi czas, że pan Kosiniak i pan Kamysz to dwie różne osoby. I na to też będzie za chwilę dowód. A teraz jeszcze tytułem wstępu na poważnie postawmy pytania. Takie, które są tu fundamentalne, na które chciałbym, abyście Państwo byli w stanie sami odpowiedzieć po obejrzeniu tego wideo. Ja pomogę tylko połączyć fakty i przedstawię podstawy prawne.